Ksiądz Kazimierz Dadej, sercanin. Pod Turbaczem mnie będzie można spotkać często. Myślę, że przynajmniej od następnego roku na pewno, teraz jeszcze tak do tego w tym sezonie, żeby pozamykać wszystkie sprawy, które były do tej pory. Serdecznie zapraszam wszystkich pod Turbacz i do kaplicy, i do bacówki na dobrą herbatę, która będzie tam serwowana. Do tej pory przez 8 lat byłem na Lubelszczyźnie jako w domu postulantów, postulatu naszego. Na co dzień pracuję jako duszpasterz młodzieży. Jeździmy z nimi na nartach, pływamy i tak dalej, i tak dalej. Zajmujemy się tym w naszym duszpasterstwie młodzieżowym. No i jestem człowiekiem od głoszenia rekolekcji misji krajowych. To jest moje zajęcie, które było do tej pory. Od teraz, od pierwszego, czy od 13 lipca już zapraszamy na pierwszą mszę świętą niedzielę o 11 w kaplicy na Turbaczu.
Jak mocno ksiądz będzie zaangażowany w pracę duszpasterską tutaj? Tak mocno jak ksiądz Kazimierz, czy jednak te poprzednie obowiązki też?
Znaczy myślę, że no na tyle, na ile jestem wyznaczony jako kapelan tutaj duszpasterzy, znaczy duszpasterstwa turystów, więc to będzie moje zajęcie. No oprócz tego trochę z tą młodzieżą, ale myślę, że młodzież ściągniemy również na Turbacz.
Bóg zapłać.